Chodźmy na pranie tu bliżej.
Bo tak się tak zastanawiałem się, co tak stuka.
Ale cyrk.
Mhm.
Patrz, tu masz ile? Patrz.
No. Już przestaje chyba powoli.
Mhm. Ja pierdzielę, to tak nagle.
No. O, o! Tak, tak dużej krupy nie pamiętam, kiedy ostatni raz widziałem. Jaka duża! Ty, nie, ale serio, ogr- ogromna krupa. Znaczy, może nie ogromna, ale naprawdę duża. Nie wiem, czy kiedykolwiek widziałem tak dużą krupę, nie? Bo to centymetr jest około. A krupa zazwyczaj naprawdę kilka milimetrów ma. Ale jaja. I to tak w sumie z niczego można by rzec, nie? A, z tego tutaj. Patrzcie, jaki cebek. Zaraz mi się bateria poładuje w aparacie. No patrzcie, teraz jaka, teraz jaka malutka leci. Widzicie? W porównaniu do tej wcześniejszej to jest mikrus teraz. Patrzcie ogólnie, jaki ładny cumulonimbus.